Witam Was na moim kanale Ty też potrafisz. Witam Was dzisiaj w ogrodzie. Przyznam, że pół dnia dzisiaj czekałam, żeby ten filmik nagrać, ponieważ i z jednej strony, i od jednych sąsiadów różne odgłosy. Zresztą nadal tutaj trwają, bo za płotem trwa budowa, więc nie wiem, jak ten mój filmik będzie słyszalny. Na razie jest cisza. No i oczywiście zrobiło się ciepło, więc pora wyjść do ogrodu. Co prawda wiem, że połowa kwietnia to już jest bardzo późno, żeby dopiero wyjść do ogrodu, ale ja niestety jestem osobą bardzo ciepłolubną i lubię, kiedy praca w ogrodzie sprawia mi przyjemność, a nie jest za karę, więc wychodzę dopiero do ogrodu wtedy, kiedy jest przyjemnie i ciepło. No i jakoś tam nie zważam, nie zwracam uwagi na to, że trawy już powinny być dawno przycięte, że lawenda również powinna być przycięta, że hortensje również powinny być przycięte wcześniej. Tnę to wszystko właśnie teraz, kiedy jest ciepło, no jakoś na razie mi rośnie. Później jak trochę już uporządkuję ten mój ogród po zimie, to pokażę Wam, jak on wygląda. Nie jest to ogród, że tak powiem, idealnie wypielęgnowany. Jest to ogród bardzo dziki, gdzie wszystko rośnie tak, jak chce. Ale dzisiaj pokażę Wam takie moje trzy pomysły na osłonki na doniczkę, bo przyznam, że nie wszystkie, oczywiście nie do wszystkich roślin kupuję nowe doniczki, bo po prostu wiąże się to z dodatkowym kosztem, więc żeby gdzieś tam te doniczki w ogrodzie zakamuflować, wykorzystuję sobie takie, że tak powiem, darmowe rzeczy pozyskane z przyrody, z ogrodu. I tak jak tutaj widzicie, tutaj mam osłonkę trawy świętej w ogrodzie właśnie. Tutaj mam osłonkę z witek brzozy i tutaj mam z już takich grubszych gałęzi brzozy. Jak wykonać takie osłonki, zobaczycie na filmikach w trybie przyspieszonym. Ja tylko Wam powiem, że wbrew pozorom ta osłonka z tej brzozy wygląda bardzo niedbale i wygląda na bardzo łatwą, a ja jednak przy niej namęczyłam się najbardziej, ponieważ trzeba, nie możemy spłaszczać tego, nie możemy to bić jak wianka, tylko musimy po prostu budować to w górę, żeby te gałązki nam szły w górę i zasłaniały doniczkę. Tutaj dołożyłam już takie gałązki brzozy z listkami. Ja włożyłam je w ziemię. Mam nadzieję, że albo one nawet puszczą korzonki, albo pozostaną długo zielone. Tak więc taka moja propozycja właśnie z gałązek brzozy.
z gałęzi takich grubszych brzozy, z trawy. I tutaj jeszcze zrobię sobie taką osłonkę ze zwykłych patyków, z drzew owocowych. Po prostu miałam pościnane od jesieni drzewa owocowe i pocięłam sobie te patyki. Ja te patyki cienkie pocięłam sekatorem, a te grubsze, których sekator nie dawał rady, no to wspomogłam się taką piłką ręczną. I cóż, potrzebny nam będzie oczywiście drut. Drut taki na szpulce, zielony, grubszy. Oczywiście fajnie by było, jakby do tych patyków był brązowy, to wtedy będzie niewidoczny, ale jeżeli te osłonki mają stać gdzieś tam w ogrodzie, to oczywiście też będzie ten zielony niewidoczny. Muszę tu sobie wziąć doniczkę, chwilkę, poczekajcie. Odmierzam sobie jedną końcówkę drutu, mniej więcej na długość doniczki, takim bardzo dużym zapasem, bo wiadomo, że ten drut będzie skręcany, trochę nam go odejdzie, więc żeby już nie kombinować i nie łączyć go, to sobie właśnie odmierzę to takim bardzo dużym zapasem. I nie ucinam tego druta, po prostu drugą końcówkę mam na szpulce i potem tylko manipuluję tą szpulką, dzięki temu nie plącze mi się ten drut. I tak o ile trawę możecie wiązać tylko w jednym miejscu, tak gałązki, takie te patyki muszą być niestety połączone w dwóch miejscach, na górze i na dole. I teraz tutaj już mam jedną stronę połączoną. Muszę sobie połączyć po prostu drugą. Nie mogę się tu zmieścić na tym stole. O, wkładam sobie w ten środek tą gałązkę i skręcam, tylko manipuluję tą szpulką, żeby mi się nie poplątał ten drut. Dosyć mocno to tak ciasno skręcajcie, żeby te patyki nam nie pouciekały.
O, jeszcze jakiś motor jedzie. O, i musicie zrobić po prostu taką drabinkę na długość doniczki, którą chcecie okręcić. I później drutem mocujecie te patyki do doniczki. Oczywiście można okręcić jeszcze ładnie jakimś lutowym sznurkiem. No i to tyle. Mamy darmowe doniczki. Przyznam, że ręce trochę, no niestety, ucierpią. Szczególnie uważajcie na trawy, bo trawy są bardzo ostre. Ja większość rzeczy wykonuję bez rękawiczek, ale niestety do trawy musiałam założyć rękawiczki, bo jest bardzo ostra. Myślę, że to, co chciałam Wam powiedzieć, to powiedziałam. Jeszcze Wam tylko pokażę, zrobiłam sobie jeszcze z lawendy, starej lawendy. Tu mamy trawę miskanta. Zrobiłam sobie jeszcze taki wianeczek na taras, który mi się teraz idealnie wkomponuje na mój tarasik. Jeszcze go chyba podkoloruję trochę, tą lawendę, może podkoloruję ją trochę na niebiesko i pokażę Wam, jak się będzie prezentował na moim tarasie. Także wszystkie takie pozostałości po zimie z ogrodu, czyli trawę, lawendę, różnego rodzaju patyki możemy wykorzystać i dać im drugie życie. Jeżeli Wam się filmik podobał, dawajcie łapki w górę, subskrybujcie kanał. Do zobaczenia.